Bez witaminy C twoje ciało zaczyna się dosłownie rozpadać. To nie jest suplement dla fit influencerów. To absolutna podstawa życia. Posłuchaj, co się dzieje, kiedy jej brakuje. I zanim przedstawię Wam, co się dzieje, kiedy brakuje witaminy C w naszym organizmie, koniecznie zasubskrybujcie kanał po więcej. Także cóż, myślę, że rozsiedliście się wygodnie i lecimy. Od razu mówię, że od tego tygodnia, czyli od 1 września 2025 roku, zaczynam eksperymentować z podcastami. Zamiast dwóch podcastów w tygodniu poniżej 10 minut będę publikował jeden podcast w tygodniu powyżej 10 minut, a chciałbym, żeby te podcasty trwały jak najdłużej. Zobaczę, która forma się będzie lepiej przyjmować, bo mi się wydaje, że ta z dłuższymi filmami będzie o wiele lepsza, ale to czas pokaże. Dam temu eksperymentowi 6 tygodni, albo powiedzmy już, niech będą te 2 miesiące do początku listopada. Także cóż, lecimy. Witamina C, kwas askorbinowy, jest jedną z najważniejszych witamin dla organizmu człowieka. I teraz, drodzy widzowie, poniżej zrobiłem klasycznie w sumie dosyć dużą listę, dlaczego musimy tę witaminę spożywać. Od podstawowych do bardzo szczegółowych powodów. Główne powody biologiczne i zdrowotne. Organizm nie potrafi jej sam wytwarzać. Człowiek w przeciwieństwie do większości zwierząt nie syntetyzuje witaminy C i musi dostarczać ją z pożywienia. Od razu powiem, że pod koniec filmu przedstawię Wam jedzenie, które posiada duże ilości tej witaminy C. Witamina C jest niezbędna do życia. Jej brak prowadzi do szkorbutu, choroby objawiającej się krwawieniem dziąseł, utratą zębów, anemią, osłabieniem i w końcu śmiercią. Uczestniczy w syntezie kolagenu. Bez niej tkanki łączne, skóra, ścięgna, chrząstki, kości i naczynia krwionośne nie rozwijałyby się prawidłowo. Wzmacnia gojenie ran. Jeśli się skaleczysz, to dzięki tej witaminie C ta rana się po prostu szybciej zagoi. Kolagen i regeneracja tkanek potrzebują witaminy C. Chroni DNA, białka i tłuszcze. Działa jako antyoksydant, neutralizując wolne rodniki. Reguluje odporność. Wspiera działanie białych krwinek, limfocytów, neutrofili. Zwiększa produkcję interferonów i fagocytozę. Zwiększa wchłanianie żelaza, szczególnie niehemowego, z roślin, zapobiegając anemii.
Potrzebna w syntezie neuroprzekaźników, m.in. dopaminy, noradrenaliny i adrenaliny. Wspomaga produkcję karnityny, niezbędnej do transportu kwasów tłuszczowych do mitochondriów. Reguluje hormony, m.in. kortyzol i hormony tarczycy. Wpływ witaminy C na układ odpornościowy. Skraca czas trwania przeziębienia, nie zapobiega mu, ale tutaj jest bardzo ważny szczegół, łagodzi objawy przeziębienia. Zmniejsza nasilenie infekcji górnych dróg oddechowych. Wzmacnia barierę nabłonkową przed patogenami. Chroni komórki odpornościowe przed stresem oksydacyjnym. Wspiera regenerację witaminy E, też antyoksydant. Korzyści dzięki witaminie C dla skóry i tkanek. Poprawia elastyczność skóry i opóźnia starzenie. Wspomaga gojenie oparzeń i ran pooperacyjnych. Chroni skórę przed promieniowaniem UV. Wspiera naturalne mechanizmy obronne. Zmniejsza ryzyko powstawania zmarszczek i przebarwień. Zapobiega kruchości naczyń krwionośnych oraz siniaków i pękań naczynek, np. przy paznokciach. Zmniejsza utlenianie cholesterolu LDL. Po prostu jest to mniej blaszek miażdżycowych. Witamina C obniża ciśnienie krwi u niektórych osób. Wzmacnia ściany naczyń krwionośnych. Poprawia elastyczność tętnic. Zmniejsza ryzyko chorób serca i udaru pośrednio przez redukcję stresu oksydacyjnego. Ochrona narządów dzięki witaminie C. Chroni wątrobę przed toksynami i alkoholem. Wspiera nerki w usuwaniu wolnych rodników. Zmniejsza ryzyko zaćmy i zwyrodnienia plamki żółtej w oku. Chroni płuca, przydatna rzecz u palaczy i osób narażonych na smog. A co do palenia, to po raz drugi już chyba zapraszam Was do filmu, który nagrałem jakiś czas temu odnośnie tego, dlaczego rzucenie palenia jest takie trudne. Wsparcie dzięki witaminie C w stanach szczególnych. Potrzebna w okresie wzrostu dzieci i młodzieży. Zwiększone zapotrzebowanie tejże witaminy w ciąży i podczas karmienia piersią. Przyspiesza regenerację po operacjach i urazach. Witamina C jest także ważna u sportowców, czyli na przykład u mnie. Redukuje mikrouszkodzenia mięśni i poprawia regenerację. Pomaga osobom starszym w zachowaniu sprawności, wspomaga detoksynację organizmu.
Interakcje i wsparcie innych substancji. Regeneruję witaminę E i beta-karoten. Uczestniczy w metabolizmie kwasu foliowego. Zwiększa biodostępność niektórych leków. Neutralizuje toksyny środowiskowe i metale ciężkie, np. ołów. Utrzymuje równowagę między innymi antyoksydantami w organizmie. Skutki kurczę, język mi się plącze. Skutki niedoboru. Dlaczego nie można jej ignorować? Szkorbut, ciężki niedobór, osłabienie i chroniczne zmęczenie, krwawienia dziąseł, obluzowanie i wypadanie zębów, siniaki i krwotoki podskórne, sucha, szorstka skóra, wypadanie włosów, spowolnione gojenie ran, anemia, zaburzenia nastroju i drażliwość, obniżona odporność i częstsze infekcje. Teraz przedstawię Wam owoce, ale najbogatsze źródła witaminy C. Pierwszym owocem jest acerola, wiśnia z Barbados. Ma ona w sobie 1500 do 2000, do 2500 mg tejże witaminy. Dzika róża, świeże owoce 426 mg, czarna porzeczka 180 mg, kiwi 90 mg, truskawki 60 mg, pomarańcze 50, mandarynki 35, cytryna 40 mg, mango 36, papaja 60 i ananas 47 mg. Warzywa to są tak samo mocne źródła jak i owoce i również przedstawiłem Wam listę warzyw, które mają najwięcej witaminy C. Pierwszym na liście jest natka pietruszki 177 mg, czerwona papryka od 120 do 150 mg, zielona papryka 100 mg, brukselka 85 mg, brokuły 83 mg, kalafior 48 mg, jarmuż 120 mg, kapusta biała 36 mg, kapusta kiszona 30-35 mg, pomidory 20 mg, ziemniaki 20 mg. Mniej, ale jemy ich sporo. Realnie ziemniaki dają właśnie dużo witaminy C i ziemniaki powinny być generalnie w każdym obiedzie codziennie.
I teraz jeszcze parę dodatków, na przykład w ziołach, a mianowicie 85 mg znajduje się w koperku, 58 mg znajduje się w szczypiorku i 28 mg znajduje się w szpinaku. Wskazówki praktyczne. Obróbka termiczna niszczy witaminę C. Najlepiej jedz warzywa i owoce na surowo albo krótko gotowane na parze. Sok świeżo wyciskany traci C w ciągu kilku godzin, więc lepiej jeść całe owoce. Różnorodność. Nie polegaj tylko na cytrusach, bo papryka, natka pietruszki czy kiszona kapusta mają jej często więcej. Przykład prostego zestawu, który pokryje całodzienne zapotrzebowanie. Jedno kiwi, które ma 90 mg, jedna garść natki pietruszki, na przykład w sałatce, będzie około 50 mg, pół czerwonej papryki to będzie około 70 mg i razem daje nam 200, mniej więcej 210 mg, czyli już dwa razy więcej niż minimum, a to nadal bardzo proste do zrobienia. Także cóż, przebrnęliśmy przez ten film. Ja mam nadzieję, że przesłuchaliście ten film do końca, jak i również mam nadzieję, że mój eksperyment, który właśnie od dzisiaj, czyli od 1 września ma miejsce, a mianowicie wstawianie ponad 10-minutowych podcastów, będzie miał rację bytu i watch time, subskrypcje będą lecieć jak jabłka z drzewa, że tak to powiem. Ale cóż, jeszcze raz wspomnę i przepraszam, że tak żebrzę o te subskrypcje, ale wiecie, póki mam mały kanał, to dla mnie każda subskrypcja się naprawdę liczy. Więc chyba polecimy klasykiem. Polecajcie kanał znajomym, lajkujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że do końca roku wbijemy te 150, a może nawet 200 subskrypcji, ponieważ plany na przyszły rok są naprawdę ogromne, ale jeszcze nie będę nic o tym mówił. Także cóż, dziękuję za oglądanie, dziękuję w sumie za słuchanie. Ja już klasycznie muszę dobić moje cappuccino i zacząć montować kolejne filmy dla Was. Także cóż, do usłyszenia w kolejnym podcaście za tydzień. Hej, hej.